Maluch tuning dwa tysiące dziesięć. Nowa moda. Takie y, otwierane szyby be, be, przezroczyste. Niewidzialne, dokładniej. Tu y, wybuchł spray. To było celowe i zamierzone. O, o tu leży. Tu takie y, w kropki jak krowa łaciate. <laughs> Z wiatrówki.
Odciąg mojego buta to jest, nie to twojego.
To mojego buta, nie twojego. O, proszę, jak ładnie lakier schodzi. Ty pa. Jak ładnie. Dobra, jest. Otwórz maskę. Pokażemy, co mamy pod, pod, pod silnikiem. Pod maską, znaczy, no. O, proszę, jakie wyposażenie. Rozpałka do grilla, rejestracja. Nawet akumulator ze skutera, o, prostownik do akumulatora. Podkładki do grilla. Nawet grill jest. Węgiel, o, wszystko. No, zamykaj. Pokaż, jak działa przednie zawieszenie.
Kurwa, farba.
Jak widać, działa bez zarzutu. Słyszysz coś? Takie cy, cy. Mocniej. Słyszysz? Takie c, c.
Chodź, maska pogięła.
Pokaż z tyłu, jak działa. Na haka.
No, maska się pogięła.
Dobra, to maska. O, to jest tuning, malowanie. Z tyłu też, jak widać, działa. To to już było. Trampolina. W środku wyposażenie. <laughs>
Tak, oj.
W środku wyposażenie typu melanż. O proszę, siedzenia obrotowe.
To się otwiera teraz.
Nawet licznik.
Otwórz maskę, się otworzy teraz.
O, siedzenia obrotowe. Nawet głośnik Sony. Ty, co tu te głośniki robią?
Nie wiem. Chcesz tu zakładać.
O. Sony X-Plot. Młotek gumowy w razie co? W razie napadów Al-Kaidy. To mój zbiór winogronów, suszę na rodzynki. Zaprezentuj tam. Otwórz, ma... Dobra, otworzyłeś. O, jeszcze kierownica rajdowa. Zdejmowana
O, działa.
za pociągnięciem. O, proszę.
O, to się wygięła.
Jak widać.
O, to całe wygięło się teraz.
No, o, zakładana jak w typu samochodach typu NASCAR. Licznik sportowy na szyję tu leży pod nogami, żeby się na niego nie patrzeć. Że przekraczamy dozwoloną prędkość. Szyba, tak jak mówiłem. Oj, telefon mi wypadł. Alu kołpaki. Co tam mówiłeś? Ło! Dokładnie. To teraz ją zamknij. Zbut! No my.
A, dobra, to czekaj, to otworzę jeszcze.
I kopnij tam w środek. <laughs> Jeszcze nie zaschło, świeżo malowane. Ten to jak wiadomo super stan, nieśmigany. Bo ten musi być... Oj, to tylko rysy po dachowaniu. Dobra, zmienimy w Photoshopy. Chuligany mi kierunkowskaz ukradły. O, siadamy. Oj, ciasno. Światło świeci, siadaj skarpet. Pali na dotyk. O, proszę. Co? Co? No. Ja się nie wygłupiam! Ja hamulce odpiekam. Dobra, chwil, chwilowa interwencja matki była, ale jedziemy dalej. Sportowy, dziurawy, seryjny tłumik. Radio C D M P trzy. No. O, głośniki Sony. To weź tam popraw, bo się przewrócił. O, Sony. No. Zaraz zapodamy muzyczkę. Jest dres.
To dobry wieczór.
Działa, działa. Dobra. Idziemy, przechodzimy do tamtego. Oj. Jak tu wysiąść? Jeszcze przegląd techniczny mały zrobimy. Czy się nadaje? Światła są. Lusterko prawe jest. Z tyłu też są. Zobaczymy może pod maskę. Oj, dywaniki wypadły. Bo tu się wozi gości, pokój gościnny. Nie? No. Nie, czekaj, bo tu dywanik przytniesz.
Dobra, jakoś dam.
Czekaj. Chcę go zahaczyć. O, no właśnie. Tylko jedna ręka mam zajęta. No i teraz zamykaj.
Teraz zamykam.
W górę.
<laughs> Może znowu nogę złamałeś.
Nie, powoli.
<laughs>
A pierdolę. Nie tak jak chciałem go.
Czego tu są głośniki, no? O! Działa? Działa jeszcze. Kluczyk mi się wygiął.
Kurwa, jak boli noga.
Ty, to się nagrywa jeszcze. Ale ta maska jest zawalista.
Kurwa, noga jakaś pierdala. Nie, nie złamałem, bo palcami ruszam.
Ten profil. Jakbyś nie ruszał palcami, to byś ścięgna zerwał. Ścięgna. To taki specjalny tuning, żeby były mniejsze opory powietrza. Tak przepływały luźno. Tu możemy się przejrzeć. Tu jest sportowo wygięta klamka przez buta. O, tu mój odcisk butów. Nie wiem, czy widać. Czekaj, gdzie są twoje odciski?
Nie, na dachu pewnie, na dachu są moje, o, tu są moje.
Trzeba by go... No moje też tam są właśnie, trzeba by go umyć. Bo on cały...
O, to są moje!
No, kropki.
O to. O to jest mój, jak się poślizgnąłem w farbie.
Dobra, trzeba go zamknąć.
Dobra.
Znowu się klamka wygięła.